Czekaj, stój.
Tylko uważaj. Tylko odsuń słoik, bo pęknie.
Już? To zrobiłyśmy wywar, który nam, jak on się nazywał?
Nie wiem.
Nie pamiętam, zaraz znajdziemy, jak się nazywał. A nazywał się między innymi Grom. Grom. I zrobiłyśmy go z różnych takich e, fajnych e, rzeczy. Rzeczy. E, między innymi z ziela jaskółczego. Jaskółczego? Chyba jaskółczego. No i kazali nam przelać je do jakiegoś pojemnika i zamknąć.
Ciężko było go zdobyć.
I, I niestety wyszło tak, że trzeba było poświęcić moją kochaną koszulkę, żeby było bez fusów. I oto jest taki piękny, pachnący wywar.
Herbatka jakby. Bardzo ładnie pachnie.
Przyprawa. No. No i to chyba wszystko.
No!
Teraz tak.
Więc palimy patyki, bo właśnie zrobiłyśmy, znaczy wcześniej już zrobiłyśmy nasz Eliksir, dobrze mówisz.
Eliksir.
I nie mamy co robić. I palimy patyki.
A teraz czekamy na specjalny składnik od y, czarodziejki, po który poszły dziewczyny.
Nie czarodziejki, tylko zielarki.
Zielarki. I czekamy na niego i się nudzimy. Bo musimy, jest nam potrzebny, żeby dopełnić nasz eliksir.
O, właśnie, one wróciły od zielarki. Idziemy robić nasz eliksir.
Tak.
Trząśnij.
Było już Było,
cztery razy.
Było cztery razy.
Dobra. Spluń przez lewe ramię.
Ale nie
Co?
Ale trzymaj w ręce. Spluń przez re, lewe ramię.
Chciałaś. Nie trzyma, musisz to trzymać.
O Boże.
Ale też się odsuń, bo...
Pod czy nad?
Lewe ramię. No. Nad lewym ramieniem.
Nad? Fu.
Przez lewe ramię.
No dobra. A może też idę, bo ja się boję z tymi moimi spodniami. Masz ty. Uważaj.
Tylko uważaj, bo za tobą coś jest.
A, gorące.
Weź się obróć w drugą stronę.
No tak mam spluć? No. Trzymajcie to. Jezu. Mati, odejdź, bo cię opluję.
Nie opluj menażki.
Stój! Nie, nie chcę.
Ej, macie zapałki?
Idę pluć.
No pluj.
Już mogę pluć?
Tak. I teraz wypowiedz swoje imię w spak.
W czym?
Elo. Alo.
Wywar gotowy. Teraz tak, przelejcie to do...
Macie zapałki?
Do słoika, tylko tak, żeby nie było fusów.
Masz zapałki?
Jak to? Mamy to przeleć.
Tak. Jak już to macie.
Macie zapałki?
To będziecie śpiewać?
Teraz.
Gorące.
Nie, to może być.
Jesteśmy na dzikiej plaży, właśnie wyszliśmy naokoło bagna na drzewo i się teraz boimy zejść i nie wiemy jak zejść.
I jest y, dużo w bagnie bąbelków, tak jak widać.
Nie, ja... I tak jest, i tak jest trochę dziwnie. Tak fajnie, o tak dzium, dzium, dzium.
A śmierdzi.
I śmierdzi trochę.
No śmierdzi to tak jak przy każdym bagnie. Też dużo... O, żabcia! Y, dużo takich wyrzucanych przedmiotów.
Jaka zielona, jaka ładna.
Tak jak na przykład te, ten, opona.
Jest bardzo dużo żab i się ich nie boimy i je podziwiamy, różne okazy. <laughs> Podziękował!
Już mogę? Taka leje.
Uuu, lej.
No jak się nazywa?
Z lewej stronie.
Nazywasz się Tomek. Metop. Dobra, eliksir gotowy. Teraz tak, żeby fusy nie wleciała do środka.
Ma coś jakąś...
Nie kręć mnie.
Ej, Dominika. Dominika, to ona co mnie mija poparzone ręki?
Wyłączona pewnie. Nie wiem. Mirek. Mirek!
Ej, wracaj, Maciek!
Ała, ręka mnie boli. Dlaczego mnie kręci, Edyta?
Stąd, no! No weź, zając, ale my tu chcemy odpocząć, a ty za nami łazisz, no Kasia!
Tak, słucham.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Co? Krzysiek, zejdź stamtąd!
Tak.
To nie jest nasz, to nie wasze.
Nie. O Boże, Mirek.
Idź stąd, my tu chcemy
Wyrzuć mnie do wody.